Ja myślę, że one się głównie sprowadzają do tego, że taka jest intencja prawodawcy, że chce trochę uszczelnić system poboru opłat za usługi wodne i to raczej uszczelnić w stronę korzystną dla, dla organu, mniej korzystną dla podmiotów, które są zobligowane do ponoszenia tych opłat. Aktualnie obowiązujące przepisy dają pewien, pewien margines swobody, jeśli chodzi o, o, o podejście do, do naliczania tych opłat. Jak to się, mam, mam na myśli treść aktualnego materiału normatywnego, skonfrontuje z, z orzeczeniami sądów administracyjnych, które zapadały e, dosyć często ostatnio i raczej ich generalna wymowa była taka, że, że te wyroki były na korzyść podmiotu, który się od decyzji organu, który się z tą decyzją nie zgadzał, to ta nowelizacja idzie w stronę trochę domknięcia systemu, ma taki wydźwięk, ja to nazywam e, profiskalny.